O Jezus, gdzie jest kamera w ogóle? Co ja to robię? Szczęść Boże, dzień dobry. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć trochę o lampach błyskowych, o tym, kiedy ich używać, dlaczego warto używać, jak używać. Aczkolwiek nie jestem specem od światła sztucznego. Zdecydowanie wolę światło naturalne, jednak takież trudne zlecenia jak wesela, jak karczmy w weselach wymusiły na mnie naukę takich rzeczy. Powiem wam dzisiaj o tym dzisiaj i to będzie seria Basic, której dawno nie było, bo przecież Basic to podstawy, a światło to jest absolutna podstawa, więc dzisiaj o tych małych pieronach i jak działać z lampami błyskowymi. Warto używać lamp błyskowych. Wiem, że teraz wyszedł Canon R6, czy są jakieś Soniaki, czy jest Nikon Z, który podciągnie sobie ISO do nastu tysięcy i jest ok, ale mimo wszystko to nie da nam takiego pięknego światła. No porównajmy na przykład to zdjęcie, które teraz widzicie, które jest zrobione oczywiście bez lampy błyskowej i w tym samym miejscu to samo zdjęcie, które jest zrobione z lampą błyskową, z lampami błyskowymi, ale o tym za chwilę, dlaczego w liczbie mnogiej i jak to się robi. Oczywiście, że są momenty, kiedy lampę błyskową powinno się według mnie wyłączyć, gdzie fajnie pokazać klimat miejsca właśnie bez lampy błyskowej, ale uważam, że nie jest to za często. No i druga sprawa jest taka, że dużo łatwiej obrabia się, prawda, te zdjęcia, jeżeli mamy ładnie błyśnięte, to tak naprawdę nic z tym zdjęciem za bardzo nie trzeba robić. Tymczasem, że możemy ustawić sobie kilka lamp, o czym za chwilę, tak jak już powiedziałem, i możemy sobie kreować to światło. Ja powiem tak, ja używam lamp yongnuo. Nie powiem konkretnie modelu, no bo mam tych lamp dużo i fajne mają to, że mają wbudowany już nadajnik w sobie. O tych nadajnikach powiem wam też za chwilę. No to dajcie mi aparat na chwilę. Musicie wiedzieć, że jeżeli jesteście jeżeli jesteście totalnymi laikami w przypadku lamp błyskowych, to mówię, że tu się ją wsadza. Słuchajcie, i sprawa wygląda tak, że czas naświetlania, bo to jest bardzo ważne, w przypadku współpracy z lampami błyskowymi zazwyczaj, może w sporadycznych wypadkach, zależy od aparatu, nie może przekroczyć 1/200. Nie może być krótszy, dlatego że aparat nie zarejestruje nam całego obrazka, nie zarejestruje nam światła i stworzy się tak zwana kurtyna. Ja teraz wam takie zdjęcie specjalnie wykonam, tylko ja teraz wam pokażę, o co chodzi. I uwaga, bang. Co się dzieje, jak widzicie na zdjęciu, które powstało, jest tak zwana kurtyna od dołu. I w tym właśnie rzecz, że jeżeli przekroczycie tą 1/200, skrócicie ten czas, to taka kurtyna wam się pojawi. Zobaczcie, że jeżeli wrócę na identycznych ustawieniach na 1/160, To już tej kurtyny nie ma. Oczywiście zdjęcie jest tragiczne i powinienem dostać karę za tak beznadziejne zdjęcie. Jednak, no cóż, nie zawsze wychodzą mi piękne zdjęcia, musicie wiedzieć. I to jest podstawa, której musicie się trzymać błyskając i do czasu naświetlania dopiero resztę dopasowujecie, czyli zakres ISO i przysłonę ustawiacie dopiero później. Jeżeli już wiecie, że macie tam 1 160 i macie za ciemno, ale chcecie na przykład więcej mieć ostrego, będziecie musieli windować ISO do góry. Jeżeli chcecie większą głębię ostrości, no to i zmniejszacie sobie przysłonę, jeżeli chcecie bardziej rozmywać, no i wtedy to ISO może maleć. Ja akurat używam lamp zawsze w trybie manualnym. Czyli że no niewiele tu mam do ustawienia poza mocą, czyli zaczynamy od 1 128, później 1 64, 1 32, 1 16, 1 8, 1 4, 1 2 i 1 1 na pełnej mocy, której nie używam nigdy. Zazwyczaj lampę mam ustawioną na 1 16. Ja wiem, że są tam te ETTL, ple, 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 ple. Zawsze tryb manualny, którym jakoś jestem przyzwyczajony do tego, że zawsze ustalam sobie wszystko ręcznie. Używam kiedyś większej mocy, tak, jeżeli po prostu na sali jest wyjątkowo ciemno i w momencie, gdy kieruję lampę na wprost, lubię też dać na przykład wtedy 1/8 i gdy chcę osiągnąć taki efekt rozmytych zdjęć, wtedy korzystam z większych mocy. I może skoro już jesteśmy przy tych efekcie rozmytych zdjęć, które chyba jakoś się nawet nazywają, ale może znajdę wam nazwę i powiem po prostu, bo na ten dzień, na ten moment nie wiem. Jak osiągnąć taki efekt tego rozmycia? No musimy wydłużyć czas naświetlania, czyli żeby ta migawka trochę klapła i przytrzymała. O, ja to tak może mówię. Nie powiem wam konkretnego czasu, bo nie ma na to jakby konkretnego uniwersalnej metody. Musicie jedną rzecz trzeba zapamiętać. Przysłonę daję bardzo wysoką, bo nawet czasem po 11 F, F2, F13, nie przejmuję się tym w ogóle. I to, co jest istotne, to musicie być blisko obiektu, który chcecie zamrozić. Bo pewnie zamrozicie na przykład tańczącą parę, a dookoła wszystkie światełka zwariują, będzie to wszystko rozmyte. I dodatkowo, jeżeli chcę jeszcze bardziej przywariować ruchem, bardzo często robię coś takiego. Po błyśnięciu, aczkolwiek teraz, dobra, zrobię wam tak, jak jest, czyli ustawiam sobie na dłuższy czas. O właśnie, słyszeliście to? Jeszcze raz. I robię taki dodatkowy ruch jeszcze obiektywem, żeby dodatkowo moje zdjęcie po prostu zwariowało. No i jest jeszcze jedna opcja, o której trzeba powiedzieć, czyli o wyzwalaniu lamp, czyli to jest rzecz, która jest absolutnie fenomenalna według mnie i bez której bym sobie w karczmach nie poradził. W karczmach, w ciemnych miejscach, albo ogólnie po prostu nawet jak sala jest jasna, to i tak fajnie porozstawiać lampy na statywach, w kątach, w rogach, tudzież na różnych uchwytach. O właśnie, pokażę wam jeden uchwyt.
Montujecie sobie lampę na przykład na takim uchwycie, nie mam teraz Batmana tak zwanego, czyli tego gripa, który tu by się zamontował. W każdym razie lampa wtedy wygląda tak i ten uchwyt, akurat ja mam z Coolmana, możemy sobie przymocować w zasadzie no gdzie chcemy praktycznie. Aha, pokazałem wam na odwrót, przepraszam, tutaj ląduje lampa i to jest tak mocne, że trzyma się naprawdę bardzo dobrze. Na przykład w tym momencie przykręcę sobie to do palca, co nie wiem, czy jest dobrym pomysłem. I zobaczcie, jak się trzyma. Ała, Jezus, dobra. Co jest bardzo istotne, kupcie sobie z ruchomą głowicą, czyli żeby ta lampa mogła być ustawiona, może ja to odetnę od mojego palca, żeby mogła być ustawiona dowolnie, ponieważ na przykład na balustradzie, na sali, jeżeli mają antresolę, możecie sobie to przypiąć, skierować lampę w dół, więc koniecznie z ruchomą głowicą takie uchwyty. Reszta naszych lamp ląduje na statywach, po prostu też wszystkie są wtedy ustawione na 1/16 mocy. I o co w tym wszystkim chodzi? Tak jak mówiłem wam o yongnuo i o tym, że mają wbudowane nadajniki, jest to kapitalna sprawa, ponieważ nie musicie zakładać kolejnego takiego nadajnika na lampę, a wystarczy, że ten nadajnik macie umieszczony na waszym body, na aparacie. Musimy wejść w lampie w tryb wyzwalania, czyli tutaj w przypadku yongnuo przeklikuję kilka razy w trybie mode i jest tutaj taki znaczek lampy i napisane RX. Jeżeli jest RX, to wiem wtedy, że będę mógł ją wyzwolić tym małym ustrojstwem. Tutaj mam wtedy ustawiony TX. Ja wiem, że to brzmi strasznie wszystko, ale to musicie się zapoznać po prostu z instrukcjami, bo ja wam tak... Każdy ma inne nadajniki, inaczej to może wyglądać. I w tym momencie, jeżeli widzicie, tu mam przycisk, który wyzwala mi tą lampę. Oczywiście, jeżeli montuję to na body, no to spust migawki wyzwoli mi lampę. Tu wam akurat pokazuję tak stricte. Akurat z tego nadajnika nie da się sterować mocą lampy, ale w zaawansowanych, przepraszam, ale w zaawansowanych wersjach, w droższych nadajnikach możemy bezpośrednio sterować mocą lamp. No my jak zawsze ustawiam na 1/16 i tak te lampy mniej więcej. Jeżeli któraś mi wali za mocno, no to zawsze mogę ją troszkę zmniejszyć. Nie jest to dla mnie jakiś problem, żeby odsunąć statyw i dać na 1/32 na przykład. Więc nie jest to dla mnie problem. To jest rzecz kapitalna, która ratuje pupy. Jedynym minusem jakby tej całej sytuacji jest to, że musimy zaopatrzyć się w bardzo dużą ilość takiego czegoś, to się nazywa bateria. Ale polecam Wam na przykład, korzystam z Enelopów między innymi, ponieważ pokażę Wam alternatywę, która jest dużo tańsza, a równie dobra i jej tu nie mam. A tą alternatywą są baterie Ladda, które są, uwaga, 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 Nie wiem, czy to się wyostrzyło, ale jeżeli się nie wyostrzyło, to tu jest napisane IKEA. Tak, to są baterie z Ikei i są bardzo dobre i są tańsze niż Enelopy. Oczywiście nie powiem, że Enelopy są złe, ale jak jesteście początkującymi i chcecie zacząć przygodę, to do Ikei przy okazji tam jak jedziecie, to znajdźcie sobie baterie Lady. One również występują w tej wersji mini, proszę, nawet tu mam założone. W wersji AAA, czyli w tych, które potrzebują wasze nadajniki. Jak stosować jeszcze może lampę, może dam wam jeszcze takich parę przykładów. Uwielbiam mieć lampę ustawioną na kontrę, czyli że świecę pod nią, czyli na przykład przy pierwszym tańcu rozstawiam sobie dwa statywy, para mi tańczy, ma piękne oświetlenie dodatkowo, wygląda to bajecznie, jeżeli jest błysk w stronę obiektywu. Tak jak mówię, czas w momencie, gdy chcę rozmywać zdjęcia, kieruję lampę na wprost. Poza tym ją oczywiście odbijam od sufitu, chyba że sufit jest na przykład koloru czerwonego lub jakiegokolwiek paskudnego, lub jest tak wysoko, że nie odbije go. Wtedy oczywiście no, lampa dlatego ma taką funkcję, która się nazywa ruch, żeby móc sobie odbić światło odkąd chcecie, więc jeżeli jesteście w jakimś miejscu, gdzie widzicie na przykład, a tu ładna biała ściana, mimo że sufit jest paskudny, to kierujecie lampę w tą stronę, tylko pamiętajcie, że oczywiście odbije się tam i kieruje się w tą stronę. Będzie dziś to światło zawsze wracać, więc musicie oglądać obiekt, który chcecie oświetlić. No i trzeba myśleć na bieżąco. Dlatego po prostu najłatwiej zostawić 4 lampy dookoła, nawet czasem 5 i nawet nie mieć lampy na body i masz problem z głowy. Także to byłoby wszystko w serii Basic, co chciałem wam powiedzieć o lampach błyskowych. Trzymajcie się, błyskajcie. Bajo, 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 bajo. Na koniec wam jeszcze błysnę, a co? Zabłysnę. Zabłysnę.